Dobra, no to dzisiaj potopimy sobie trochę ołowiu. Piec, który jest dobrze nagrzany. Mamy trochę mięciutkiej pokablówki. Jest trochę brudna, ale to nie szkodzi. Zaraz dowiemy się, jak pozbyć się tego brudu w miarę szybki sposób. Jak jest za duża, tak jak ta, trochę taka niewygodna, żeby włożyć do pieca, to można ją po prostu um, złożyć. Nie chcę mi się używać dzisiaj rękawic, no to trochę się pobrudzę, nie szkodzi. Można ją złożyć i wziąć młotek. O, młoteczek. No nie wiem, nie, zrobię to może poza kamerą, bo tak w powietrzu ciężko się to robi. Po prostu trochę skompresować. I mamy ją e, już w takiej formie bardziej ten, nadającej się do użytku. Ech, teraz tak, e, będzie trochę dymu i będzie smrodu i będzie, będzie ogień. Oczywiście na samym początku już bardzo mało ołowiu zostało, więc e, zanim się to nagrzeje, w międzyczasie po prostu podpalimy sobie po prostu kawałek papieru. Już mamy ten papier palący się, możemy go włożyć tam. Ech. No to mamy łyżkę, możemy to. Prawdopodobnie będę musiał spalić jeszcze jeden papier, bo zanim to się stopi, nie jest aż taki bardzo brudny. No, więc nie będzie za dużo kopcić, ale czasami jak jest bardzo brudny, taki usmolony smołą, z garą, nie, nie z garą, jakoś to tam nazywają to, to coś. Jutą, właśnie, jutą. Jutę trzeba w ogóle zdejmować. Trzeba się z tym bawić. To wtedy bardziej śmierdzi. No. E, zaczyna się już dość poważnie dymić, więc najlepiej jak mamy miejsce gdzieś takie w miarę przewiewne. W domu tego nie polecam nikomu robić. <clears throat> E, poza tym to jest podobno niezdrowe. Dobrze mieć jakąś maskę. E, maskę.
O. Maskę pyłową, coś takiego, e, z filtrami P trzy na ołów. Nie wiem, ale mi się jakoś tak nie zawsze chce tego używać, bo to trochę jednak jest takie uciążliwe. A jak tego się nie robi za dużo, tego całego ołowiu, jeszcze raz sobie coś spalimy, jakiegoś śmiecia, to nie masz, moim zdaniem nie masz takiego niebezpieczeństwa. To przesadzają chyba z tym, z tym całym B H P. O. No już ta smoła, czy ten olej, czy cokolwiek było na tej, na tym, na tej mięciutkiej pokablówce, yy, zaczęła się palić. Tylko na chwilę oczywiście, bo zgasło. No. No, w ten sposób unikamy dymu. Przynajmniej w większości dymu już tak nie śmierdzi, po prostu się pali. I czekamy, aż się to roztopi. O! Jak tu trochę teraz cały ten syf jest na wierzchu. Się może swobodnie palić. Naprawdę jest go bardzo mało. Może uda mi się znaleźć jakąś taką pokablówkę bardziej brudną. No, która będzie bardzo śmierdziała. No. Ale chyba wszystkie takie bardzo brudne już spaliłem. Nie, nie, nie. Naprawdę nic ciekawego, no. Nie jest. Jest coś naprawdę śmierdzącego. No. Takie coś. Ach, to jest. To jest to. Tam w środku jest kupę smoły i innego. Chyba juta też. Także ja to po prostu. O, widać tutaj tą, tą jutę. Ja tego nie będę obdzierał, po prostu to spalę w tym piecu wszystko. Najpierw oczywiście potrzebujemy to trochę bardziej skompresować. Mamy datę tysiąc dziewięćset chyba sześćdziesiąty siódmy albo sześćdziesiąty siódmy. Trochę stare kable. Ale ołów ciągle dobry.
Dobrze jest, jak to, ten ołów jest bardzo taki nagrzany, wtedy on, to co włożymy do środka bardzo szybko się stopi i zacznie naprawdę e, dymić. Dobra, nie mam za dużo papieru przygotowanego, ale uwaga, to będzie, uff, już to, to będzie smród. Jak widzimy, od razu się to zapaliło i to będzie się dość, dość ostro palić, powiem szczerze. I dość długo. Ale coś takiego nam przyspiesza proces produkcji, bo piec y, szybciej się nagrzewa po prostu. Wiadomo. Więc ma to swoje pożyteczne, pozytywne strony. No. Nie przepadam za takim bardzo, bardzo ubrudzonym ołowiem. Także lepiej jak się ma dojścia, to brać coś mniej zabrudzonego albo czysty ołów. Jak się da, jak jest, bo nie zawsze jest. A taki ołów kiedyś, kiedyś pamiętam, to po prostu się brało duże ilości tego ołowiu i topiło się to w wielkim takim, o, stolik, w wielkim takim garze, na takim palniku, jak do, nie wiem, jak ktoś robi kuchnię polową, na wolnym powietrzu. Wtedy było ok. No potem się to przetapiało na tak zwane e, sztabki. No mamy tutaj, może zaprezentuję w międzyczasie. To jest, nie wiem jak to nazywa, sztabkownica. Można tutaj robić sztabki. Chociaż to jest mało praktyczne, bo jak mamy dużo ołowiu, naprawdę to ta forma się szybko nagrzewa. Potem trzeba długo czekać, aż to się y, wypadnie coś z niej, więc może trzeba mieć dwie albo trzy, albo po prostu znaleźć sobie formę. Ja miałem taką formę aluminiową do ciastek. I to było zdecydowanie lepsze, to było większe. No i wychodziły ładne ciasteczka ołowiane.
To jest brudna robota. Nie wszyscy lubią taką robotę. Ale jest w niej trochę sporo nawet zabawy, więc nie można narzekać. Aż tak bardzo to wbrew pozorom nie śmierdzi, bo to taki zapach, taki przemysłowy, po prostu palonej smoły, lekko. Czarny dymek z niespalonego węgla. No i tak wygląda przetapianie ołowiu. Oczywiście to będzie trwało. Zanim przetopimy taki ołów, to może minąć ze dwadzieścia minut do pół godziny. Zależy jak tam nam y, będzie szło. Jaki mamy ten. O, tu mam już taki właśnie ołów przetopiony. Mm. To jak mi się nudzi, to czasami robię takie rzeczy. Y, wtedy już jest gotowy, nie trzeba się bawić i, i palić tego wszystkiego. Mniej syfu. Oczywiście zawsze można użyć ołów z odpadów. Tutaj, ja nie wiem, o, czy to się uda mi pokazać. O, bo to jest... O, to jest to, tak. To powinno, tak. To są odpady ołowiane, więc możemy takie wykorzystać i z powrotem je wrzucić do pieca. A tu mamy gotowy efekt. E, po prostu kulki. E, kulki wyrzucamy na, na coś, na przykład na mokrą szmatę. Wtedy ten ołów się trochę hartuje. E, oziębia się. Nie wiem, tak słyszałem, że to po prostu tworzy lepszą strukturę, jak się to oziębi. A jak jest w praktyce, to nie wiem. Nie zauważyłem specjalnie różnicy między kulami nieoziębianymi a oziębianymi. No. Tu widzimy, jaki ładny płomień już mamy z tej juty. Możemy tam coś wrzucić. Trzeba uważać, żeby nie chlapnęło, nie? A tam nie chlapie. Juta jest na wierzchu, więc trochę amortyzuje upadek tego ołowiu. A jak mamy ten ołów, to możemy go sobie powrzucać. No, trzeba uważać, bo no, może chlapnąć nam oko, wypalić na przykład. Więc dobrze jest używać rękawic albo jakichś ochronników wzroku.
O. Trzeba uważać, żeby to nie zgasło, bo jak zgaśnie, to znowu będzie straszliwie śmierdzieć. Ale i tak będzie śmierdzieć. Potem taką jutę. O. Jak chcemy ten w ogóle proces trochę przyspieszyć, bo to jest trochę... Czekanie na, aż to się skończy palić, to jest trochę nudne. Czasami. Czasami jest fajne. Zależy. Komuś sprawia radość. Piromania. Może być fajne. Więc mamy taką jutę. Oczywiście możemy ją palącą się, możemy ją wywalić w bezpieczne miejsce, w tym wypadku na zewnątrz. No i będzie szybciej. To wyjmujemy to, co nadmiar palącej się tej smoły. Trzeba uważać, żeby ołowiu przy okazji nie, nie wywalić. Dobre są takie łyżki dziurawe, wtedy znowu wycieka. O. I jak widać, można to wywalić. No, wszystko, taka to ołowiana zabawa.